Ty, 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 tym, tym, ty, ty, tym.
Git.
Dobrze, pierwszym razem easy. Driver nauczył się jechać.
Teraz jest jakiś czołg, który chce nas zajebać, a my go chcemy ukraść.
Czekaj. Zobaczmy, czy tutaj nie ma czołgów.
Tu nie będzie, tu nie będzie w takich czymś.
Nie? Skąd?
Po lewej.
O kurwa.
O, co jest?
<laughs>
Dobra. Tu, tu po lewej, po lewej, przód, prosto po lewej, no.
Tu? Kurwa, rzeczywiście.
Dwa.
O chuj. O kurwa, dobra.
Do siebie strzelałem.
O chuj. O fuck.
Do siebie strzelałem, wyjebane mają. Chillerka.
Killerka, wiesz, bo to wojskowe, nie?
No.
To wiesz.
Kurwa.
Dobra, to tam. To ty powiedz kiedy, a ja sobie popatrzę na samochody.
Już.
Dobra. Kurwa, nie stać mnie. Nie było tematu. Dawaj. Dobrze, tak jak ci uczyłem. Za pierwszym razem, no i nawet lepsze lądowanie ode mnie. Dobrze, o to chodzi. Do ukradnięcia samolotu.
O, my samolot teraz lecimy, dobra.
O ta, o czołg.
Fuck.
Dobra, dupa, czołg bierz. Bierzemy czołg. Dobra, ja wysiadam. O kurwa. Ja... O no nie!
Co jest?
Wchodziłem już!
<laughs> Jak się wystrzeliło. <laughs> Kurwa.
<laughs>
Jeszcze jedna próba, czy spać idziemy?
No dobra, dawaj, może jeszcze jedną. Walnąć.
Dobra.
O stój, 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 stój! Ty! Chłop we mnie wjechał od razu na pełnej prędkości mnie zabił. I jeszcze ucieka z miejsca zbrodni.
Pojebane.
O, jest chłop, mam go. Stój. Gnoju, masz moją krew na masce. Stój tutaj, gnoju. Ty! Do mnie strzela jakiś chłop z ciężarówki, czaisz to?
Mhm.
Czaisz bazę? Rozpędzam, można spróbować.
Rozpędza. No i git.
Rzeczywiście. Gitara. Myślę, no. Dobra. Japana poszła.
Chujowo.
Dobra, spokojnie. O, ja to ogarnę, ja to... Gdzie mają czołgi? Dawać czołgi, koledzy. Tutaj po czołgi przyjechałem, a nie... A nie pod, pozwiedzać tutaj, ja, ja chcę czołg.
Nie ma czołgu?
Bez kitu no nie ma.
Odrzutowiec.
Dobra. O kurwa, jest czołg! Jest czołg!
O chuj.
O, o dupa.
Zabije nas.
O nie, nie zabije nas, ty umarłeś.
Ja nie żyję, ja nie żyję.
<laughs> Celuję we mnie, nie trafił. O, dawaj, dawaj, dawaj czołg! Oj, dupa.
Dobra, chuj. Dobra, to ja lecę, siema.
Dobra, siema.
Co jest? Ciekawe.